Witam Was w kolejnym vlogmasie. Vlogmas dzień 25. Jesteśmy na porannym wyjściu z pieskami. Strasznie wieje wiatr, więc nie wiem, czy mnie dobrze słyszycie. Dziewczyny są reniferkami, Maja w ubranku, Sonia w szaleczkach.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all.
Dzisiaj otworzymy z Majeczką ostatnie okienko w ostatnim kalendarzu. W ogóle wszystkie kalendarze już właściwie wyrzuciłam, ponieważ były do 24 grudnia i wczoraj otworzyłam ostatnie okienko, a ten jako jedyny kalendarz ma okienko numer 25. Znaczy właściwie to okienko nie ma oznaczenia, ale no skoro nie ma oznaczenia, no to jest jako numerek 25. I sobie je dzisiaj otworzymy. Mam nadzieję, że nie jest puste, ale wydaje mi się, że tam coś jednak prześwituje. Tak jak z boku patrzę, więc byłoby dużo rozczarowania, jakbym otworzyła i rzeczywiście okazało się, że tam nic nie ma. I oczywiście ja już Wam w poprzednim vlogmasie powiedziałam, ale teraz powiem jeszcze to na wszelki wypadek jeszcze raz, że teraz dogrywam Wam właśnie tego vlogmasa 25. Dzisiaj jest pierwszy dzień świąt i jest to ostatni już vlogmas. I są tutaj przysmaki w takiej dużej torebce i to są serduszka. Tylko że tak jak tamte torebeczki w tych okienkach to były jak połowa tej, no to w tym okienku jest taka duża, jak widzicie, torebka. Także już cały kalendarz jest otworzony. Majeczka zaraz oczywiście dostaniesz przysmak. I Majeczka dostanie przysmak. Siad. I teraz mam na kolanach dwa prosiaczki, ponieważ Lusi robiłam fryzurkę, a Melcia zazdrosna oczywiście wyskakuje od razu na kolana, bo ona jest zazdrosna, że ja trzymam Lusię, a nie ją. A ja wyciągnęłam dziewczynki z klatki, ponieważ chciałabym z nimi nagrać tester dlatego, co wczoraj dostały na święta.
Właściwie tej choinki to tylko głównie tester z Lusią, bo Melcia, wydaje mi się, że ona w tą choinkę miała w zeszłym roku, ale też oczywiście wiadomo, dostaną obydwie. I ten pierniczek z Factory Herbs też chciałam im dać do spróbowania, żeby zobaczyć, czy im w ogóle posmakuje. I dzisiaj przetestujemy z świnkami właśnie te dwie rzeczy. Pierniczek z Factory Herbs i z ham steak choinkę. Możecie sobie podejrzeć skład tej choinki. I ona, jak widzicie, jak ją wyjęłam z tej folii, to jest jeszcze dodatkowo zabezpieczona w takiej folii, chociaż i tak ja widzę, że ona mi się niestety złamała. Dałam już im tą choinkę, ale niestety jest złamana, więc muszę ją trzymać. Ale dziewczynom bardzo ona smakuje. Już nie pamiętam, czy w zeszłym roku Melcia również ją miała. Jej smakowała, ale Lusi widzę, że bardzo też. Lusi się nią zajada. Mela również, więc widać, że im bardzo smakuje. Szkoda, że mi się złamała, bo tak to fajnie by było taką choinkę sobie postawić w klatce. A tak to i tak ona będzie leżeć. Ale najważniejsze chyba to, żeby smakowała świnkom. Niestety, jak widzicie, się przewraca. Więc właściwie oceniamy ją 8 na 10. Jeżeli chodzi o sam smak, pomysł, to na pewno byłoby 10 na 10, bo świnkom bardzo ta choineczka smakuje. Ale samo to, że jest znak tak zrobione, że się łamie i to w bardzo prosty sposób i tak właściwie nie można chwili postać, bo nam już w podróży się nawet złamała, no to za to troszeczkę odejmujemy. Ale tak to właśnie bardzo polecamy taką choinkę na święta dla swoich futrzaków kupić. Oczywiście możecie mi pisać w komentarzach, czy jeżeli wy w ogóle tą choinkę kiedyś kupiliście z Homestake, to czy też mieliście ten problem, że zaraz wam się złamała. Bo mi właściwie już złamała się w transporcie nawet, a nie tylko jak dałam prosiaczkom. Więc możecie pisać w komentarzach. Ale nawet Melci, która jest wybredną świnką, bardzo ta choineczka posmakowała. Zaraz jeszcze nagram z nimi test tego pierniczka. Świnki trochę nabałaganiły, ale teraz nagrywamy tester pierniczka.
A na Mikołajki dziewczyny z tej samej serii, co ten pierniczek z Factory Herbs, dostały choinkę, jeśli dobrze pamiętam. Tak, choinkę. I choinka im smakowała, a teraz sprawdzimy, czy ten piernikowy ludzik im posmakuje. Też Wam pokażę skład. Jest to ciastek topinamburowy, dokładnie tak się nazywa. Już świnki Wam otwieram. I to jest bardzo duży piernikowy, znaczy ciasteczkowy ludzik, bo zobaczcie, w porównaniu do wielkości świnki, jaki on jest wielki. Jest większy, wydaje mi się, niż ta choinka, którą dziewczyny wtedy dostały. Nie, Lusia już zjadła mu pierwsze oko. Lusi bardzo posmakowały te guziczki i oczka tego ciasteczka. I z tego, co czytałam w składzie, to to jest chyba aronia, więc wyglądałoby na to, że jej tak posmakowała aronia. A tak to naprawdę bardzo im ten susz z traw posmakował, ponieważ tutaj, jak widzicie, mamy jeszcze susz z traw. No, Lusia możesz sobie zjeść. Mamy też Majci. Widzicie, ten susz z traw też bardzo im smakuje. Nawet bardziej bym powiedziała od tego pierniczka. To im smakuje ten susz z traw. Także fajnie, że oni to wymyślili w ten sposób, że oprócz tego właśnie ciasteczka dodali ten susz z traw dla zwierzaczków. Bo moje świnki po prostu tym suszem, widzicie, są zachwycone. Patrzcie, jaka kłótnia ostra. Myślę, że gdyby tego suszu tu nie było, to one chętniej by to jadły, ale przez to, że ten susz bardziej im smakuje niż ten ciastek, no to one jednak wzięły się najpierw za ten susz. Chociaż Lusia na początek właśnie, tak jak wam mówię, wygryzła oczka. Lusia tak samo zrobiła z bałwankiem, więc nie wiem, co Lusia ma z tymi oczami, ponieważ ten bałwanek, co go mam, co dziewczyny go dostały chyba na Mikołajki, no to właśnie Lusia też najpierw mu wyjadła oczy, więc prawdopodobnie być może tam też była aronia i moje śledztwo przeprowadzone na temat świnek jest takie, że świnki po prostu lubią aronię i jak te oczka tych właśnie figurek świątecznych do jedzenia, tych gryzaczków dla świnek są robione z aronii, no to one dlatego wyjadają najpierw te oczy. Przynajmniej tak myślę, że taki jest wniosek, że nie ma w tym innego podtekstu, że świnki z innego powodu nie wyjadają oczu, tylko właśnie dlatego, że lubią aronię. Tak sobie trzeba to tłumaczyć. Bo tak to świnki nie wiem, co by widzowie pomyśleli, że co wy, dlaczego wy wyjadacie oczy.
Amelcia, dobra?
Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when 'tis cold and drear. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me.
Do miseczek dam im ten susz z traw. Tak prosiaczkom przygotowałam klatkę. Już po takim trochę sprzątaniu, właściwie szybkim ogarnięciu klatki. Zaświeciłam im też światełka, bo w ogóle dzisiaj jest taki pochmurny dzień. I tak, tu im do miseczek dałam ten susz z traw. No i oczywiście ustawiłam ich wszystkie prezenty mikołajkowe plus świąteczne. Ale oczywiście jak wpadną tu świnki, to myślę, że jedną minutę albo w 2 minuty to wszystko będzie porozrzucane po całej klatce, więc możecie spojrzeć, jak to teraz wygląda, a jak będzie wyglądało po chwili, jak już świnki to wszystko ułożą po swojemu.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, Son of God, love's pure light, radiant beams from thy holy face, with the dawn of redeeming Raise. Jesus, Lord, at thy birth. Jesus, Lord, at thy birth. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace.
Jestem już w domu. Byłam też u rodziców właśnie na obiedzie świątecznym. Dość długo byłam, więc odzywam się do Was już wieczorem. Może włączę choinkę, żeby był <laughs> lepszy nastrój świąteczny. I chcę Wam powiedzieć, że u mnie przez te święta pogoda jest bardzo okropna. Dzisiaj na przykład jest dzień, w którym cały czas pada, rano tylko jeszcze nie padało, a potem jak już się rozpadało, to cały czas, więc na żaden spacerek, na nic nie mogłam iść z pieskiem. Ani z Mają, ani z Sonią nie mogłyśmy na przykład wyjść, bo cały czas padało i to naprawdę porządnie, tak wręcz ulewa była nawet. Więc właściwie że dobrze, że byłyśmy tylko na takim spacerku chociaż rano, bo też byłyśmy z Sonią, a tak no to już byśmy nigdzie nie wyszły przez ten deszcz. Ja z Mają wychodziłam tylko na 5-minutowe wyjścia, tak padało. Chciałabym już zakończyć tą serię i bardzo Wam podziękować wszystkim, którzy oglądaliście mnie, którzy razem z nami odliczaliście do świąt. Wy pewnie ten vlogmas, który ja teraz nagrywam, obejrzycie w drugi dzień świąt, czyli we wtorek, bo kiedy ja to nagrywam, no to jest 25 grudnia. I oczywiście bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście nas, komentowaliście. Naprawdę było to bardzo miłe i czułam, jakbym razem z Wami właśnie czekała na te święta. Od Was czytałam przemiłe słowa. Także bardzo, bardzo Wam naprawdę za to dziękuję. Dziękuję oczywiście za komentarze pod ostatnim vlogmasem, pod 24. Bardzo dziękuję też za komentarze pod vlogmasem numer 23. I oczywiście za wszystkie komentarze pod poprzednimi vlogmasami. Chcę Wam jeszcze tylko powiedzieć, że planuję nagrać filmik z podsumowaniem naszego roku 2023, tylko nie wiem, czy ten filmik wtedy już pojawiłby się w styczniu, czy jeszcze pod koniec grudnia może by się pojawił.
I oprócz tego, że nagram takie jakieś krótkie podsumowanie, nie wiem właśnie, czy to będą jakieś urywki filmiku, czy będę po prostu omawiała, co u nas się wydarzyło przez ten rok. W skrócie oczywiście, wiadomo. Jakieś takie najważniejsze momenty, te miłe i te niestety niemiłe. I chciałam Was też zapytać, czy chcielibyście może pod tym vlogmasem zadać jakieś pytania odnośnie może nowego roku. Jeżeli chcielibyście nas zapytać o jakieś nasze plany, albo cokolwiek związanego z nadchodzącym czasem, czy w ogóle zadać może jakieś po prostu pytania, to możecie pod tym vlogmasem pytać, bo być może na nie odpowiedziamy właśnie w tym podsumowaniu roku. Przynajmniej na kilka pytań, no bo to nie będzie taki filmik z odpowiedziami na pytania długi, tylko jeżeli rzeczywiście chcecie o coś konkretnego zadać, to możecie właśnie pod tym vlogmasem, a ja wybiorę kilka pytanek, jakichś najciekawszych i po prostu odpowiem na nie właśnie może w tym filmiku z podsumowaniem roku 2023. Więc możecie zadawać pytania, jeżeli chcecie, w komentarzach. Kochani, jeszcze raz Wam bardzo dziękuję i no, chciałabym się z Wami pożegnać, zakończyć tą całą serię, która miała aż 25 filmów, więc to naprawdę było dla mnie bardzo dużo, bo ja często dodaję filmiki, na przykład, znaczy wiadomo, w takim sezonie letnim, no to dodaję nawet czasami bardzo często. Czasami też robię jakieś serie, że były filmy codziennie przez jakiś czas, ale tak zazwyczaj to są 2 filmy w tygodniu, czasami zdarzały się 3 filmy w tygodniu. No teraz myślę, że będzie ich trochę mniej, ale jeszcze nie teraz, teraz jeszcze nie będzie ich mniej, ponieważ ja teraz jeszcze mam trochę wolnego, więc jeszcze będę mogła Wam nagrać na pewno to podsumowanie, na pewno też myślałam Wam nagrać vloga z Sylwestra, już to są takie plany na najbliższe filmy, a resztę filmów no to zobaczymy, jak się potoczy, bo na pewno w styczniu też któregoś 13 chyba stycznia Lusia ma urodziny, więc też pewnie wtedy będzie jakiś vlog. A więc teraz, na ten moment właśnie tutaj na przełomie jeszcze końca grudnia i w ogóle z początku stycznia, nawet połowy stycznia, to myślę, że tych filmików będzie całkiem sporo jeszcze. Nie będzie ich jakoś znowu bardzo mało, ponieważ no, mam jeszcze trochę czasu i mam też trochę planów na to nagrywanie. No, chociaż od stycznia tak już idę do pracy, no ale to i tak jakoś wydaje mi się, że w miarę jeszcze ogarnę to nagrywanie. Zobaczymy, jak będzie później, bo później może już być trochę mniej, ale to zobaczymy jeszcze, jak wyjdzie. To więc już się z Wami żegnam, już Wam nie powiem do jutra, no bo na pewno jutro nie będzie już kolejnego filmiku. Następny film to właśnie, tak jak mówię, planuję z podsumowaniem roku. Także do zobaczenia w kolejnych filmach.